Ale siemanko, ja jestem Xeno, a ja wcinam żelki i, i tam. Dobra, żartowałem. Dzisiaj zobaczymy sobie majteczki Vados. Znaczy... Wa, wa, jeszcze raz. Hej, siemanko, jestem Xeno. Dzisiaj zobaczymy sobie przegląd postaci Vados. No. Tym razem chyba było dobrze. Yy, yy, szkolenie. Więc jak widzicie, mamy tutaj Vados i Champę jeszcze to w następnym odcinku sobie zobaczymy. Natomiast dzisiaj zobaczymy sobie Maj, yy, zobaczymy sobie Vados.
では参りましょうか。
Jako przeciwnika damy jej kogo? Niech to będzie Champa.
全員まとめて破壊してやる。
Dobra, Hakai, Tamaria.
ダイエットのお手伝いをしてあげますよ。
No jaka fajna! Jakie fajne rozpoczęcie walki. To było naprawdę fajne. No tak lata sobie. Ej, jakie buciki ma, nie? Tak więc no, jeżeli chodzi o wygląd postaci, fajnie. Re, re, ren, renta z tyłu. Pokażę wam fajną rzecz, którą ona ma. Szczerze powiedziawszy, połowy tych, no, ataków, nie, nie wiem, co robi ten dyrygent zniszczenia na przykład.
か わして ごらんなさい。
Nie wiem, co mu... Odnawia mu zdrowie?
か わしてごらんなさい。
Nie, nie, nie ogarniam.
かわしてごらんなさい。
Jeżeli namierzy przeciwnika.
かわしてごらんなさい。かわしてごらんなさい。かわしてごらんなさい。
A, to tylko na bliski zasięg działa, a to nie... Nie zużywa. A, słuchajcie, bo jak grałem, to nie byłem w stanie tego zauważyć. Bo patrzę, jest za darmo. Nie zużywa to nic, yy, nic praktycznie od nas tutaj.
かわしてごらんなさい。
Jest na bliski zasięg taki odrzucenie jakby.
かわしてごらんなさい。
Dobra, ale to później. Słuchajcie, na samym początku pokażę wam tak. Lekkie combo, mocne combo i combo, które mi się wydaje jest dla niej najlepsze. Jest mega po prostu. Dobra, lekkie combo.
ごめんあそばせ。
Ale jest spoko. Mocne combo.
耐えられますか？
I widzicie, te ataki tutaj mamy na zasięg, na, na zasięg, tak? Widzimy, że z odległości atakuje tutaj, podrzuca przeciwnika. A teraz zobaczcie, jak mi się uda to za pierwszym razem, bo też trzeba w odpowiednim momencie przerwać lekkie combo i zacząć używać yy, silnego. O i teraz, patrzcie. A nie. Jeszcze raz. O i teraz chyba w tym momencie trzeba przerwać. Tak. Nie, kurczę, to jeszcze był jeszcze, to był jeszcze jeden rodzaj komba. Natomiast ona miała takie fajne combo. To też jest krótsze, z lekkiego ataku na mocny.
O, tak, dokładnie. Przechodzimy na sam koniec tego lekkiego ataku, jak już mamy odrzucenie przeciwnika. Teraz i używamy... Aj, za późno. O jeden, jedno przyciśnięcie za późno. Jak już ma odrzucać przeciwnika. I teraz przyciskamy mocne. W tym momencie już było wcześniej. Widzicie, że nam tutaj przedłuża to combo maksymalnie. Czyli mamy pach, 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 pach i używamy już mocnego. Pach, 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 pach. Jak widzicie. Halo. Myślę, że to jakoś trzeba przełamać, żebyście widzieli te X i Y. Y to jest mocny atak. O, przełamiemy B, czyli teraz co się stanie? No tak, jeszcze mamy, mamy coś takiego jak zwykły atak ki i ładowany zwykły atak ki. No, takie coś. Także po tych B będzie combo. Jak zrobić właśnie to przedłużone combo lekkiego ataku i potem takie z tym na zasięg. Ale nie, ale nie, ale nie wyświetlało. Ja tu cały czas przyciskałem i nie wyświetlało, także no. Trzy, ile to było? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć razy X i trzy razy Y? To coś takiego nie wiem. Ale krótko mówiąc, przyciskacie X i w tym momencie jak ona uderza stafem tak o, że tak powiem, o ziemię, to zmieniacie po prostu z lekkiego ataku na mocny. No i tyle, jeżeli by chodziło o te podstawowe ataki. A, jeszcze rzut. Nawet nie wiem, jak wygląda, szczerze powiedziawszy. O, tak samo jak i Wisa, tego się spodziewałem. Yy, dalej mamy ataki. Koncert zniszczenia Meteoro. Dyrygent zniszczenia to już widzieliście, to jest, nic nie kosztuje, jest bardzo krótki zasięg tego. Natomiast mamy koncert zniszczenia Meteor. A, to tworzy koło przeciwnika taki... Jeżeli nie mam nikogo namierzonego, to koło nas, a jeżeli mam kogoś namierzonego, to kogoś, koło kogoś tworzy. No i się przyciąga tam lekko, jak stworzymy bardzo blisko. No! Leć w to! No, poleciał. Yy, dalej mamy koncert zniszczenia kometa. No, czyli bardzo powolny atak, który leci w stronę przeciwnika i zadaje mu też tam jakieś mierne obrażenia. Spoko. Dobry koniec zabawy. No, tylko że widzimy, jeżeli użyjemy następnego, to się, to, to, to się przerywa tamten. Yy, kometa. No to wystrzeliwuje takie, no... Z zestawu powiem, że wystrzeliwuje takie dwie, dwie kulki.
こちらに。
To jest dobre do używania na przykład kometa w bliskim zasięgu, jeżeli atakujemy i bach. Nie kome, nie meteor, boże, kometa. Jeszcze raz. Używamy lekkie ataki i, o, i kometa. I wtedy robi takie odrzucenie. Chociaż w sumie ten dyrygent zniszczenia jest to samo, ale to jest sporo wolniejsze. Tak więc jak coś to kometa pod X-em, no okej. No i Ultimate nam został, a jeszcze Warp, to, czyli to samo co ma Whis, czyli znikamy i się pojawiamy gdzieś tam dalej. No. Yy, Requiem dla zniszczenia.
そろそろ終わりにしましょうか。
Czyli taki celowany, można powiedzieć, atak. No.
そろそろ終わりにしましょうか。
Zasięg spory. No tylko jeżeli przeciwnik się rusza, no to jest ciężko trafić. Więc no, to byłaby Vados. I jeżeli taka ciekawostka, jak lecimy, to możemy zobaczyć jej majteczki. Dobra, widzimy, nic nie widzimy. Halo, leci jeszcze. O, ja prawie. Ale teraz widać wszystko. A! Tę stronę. A. Dobra. Yy, także jeżeli chodzi o Vados, to tak, Requiem dla zniszczenia.
そ ろそろ終 わりにしましょうか。
Fajny ultimate w miarę.
おやすみなさい。
Jednak tak samo jak Whisa, yy, jej tak jakby, jeżeli włączymy sobie stan komputera S I, tej sztucznej inteligencji na super silną, to możemy zobaczyć, jak ona jest dobra w zmianie w tych atakach, które z tyłu atakują. O.
耐えられますか？
No i widzimy, mamy to combo właśnie połączone.
かわしてごらんなさい。
No! I teraz zobaczcie, jak fajnie to. Pyk, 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 pyk. To zmiana. O, akurat teraz nie powiem wam zrobił. Akurat jakoś z Champą mało walczyłem, ale zobaczmy na przykład Requiem dla zniszczenia teraz.
そ ろそろ終わりにしましょうか。
No i trafiliśmy go, no i to już jest praktycznie obrażenia gwarantowane, jak już go trafiliśmy.
おやすみなさい。
Yy, Warp ciekawy.
おや、本気です。
Aczkolwiek wiadomo, gdzie się pojawimy. No i gitara. Mam jeszcze meteor, który się pojawia koło przeciwnika, ale on taki jest średni. No, ale tak to jest spoko, Vados. No, leć, żeż, ja gadam Małysz. Tak więc no, to, takie moje spostrzeżenia co do Vados jest spoko. Ja, i fajne dźwięki wydaje, nie? <laughs> A coś ten champa mnie, kurde, nie mogę go wyczuć, powiem wam.
そろそろ終わりにしましょうか。
Ale jak widzicie, to Requiem dla zniszczenia ma bardzo duży zasięg, aczkolwiek leci właśnie po linii prostej.
おやすみなさい。
Wystarczy tylko w bok polecieć i co? Więc otworzymy, co z tego, że otworzymy za przeciwnikiem kulkę? Jak ona niemu nic nie robi.
そろそろ終わりにしましょうか。
Jak widzicie, z bliska też to tak nie działa. Jeżeli ktoś jest przy nas blisko, także lepiej jakiś średni dystans zachować. A i jak to się dzieje, że on mi przerywa mi te komba? Słuchajcie, a natomiast jak walczyłem tą Vados, to ona naprawdę, naprawdę ciężko było jej cokolwiek przerwać. Trzeba było to robić w odpowiednim momencie, aczkolwiek, no nie wiem. Może ja teraz mam jakiś, jakiś gorszy dzień, nie wiem, nie mam pojęcia. Albo się nie jestem w stanie skupić na... <laughs> Bo szukam majteczek Vados. No nie, aj.
そろそろ終わりにしましょうか。
No i widzicie, teraz nie wyszło na przykład. Także niektóre cie- czasami ciekawe rzeczy. No nie, no super garda. Niektóre ciekawe rzeczy występują po prostu. Ej, tutaj już po. Natomiast niektóre te... Aj, z tym ultimate'em nie mogę się wysłowić. Stój, champa. Yy, <laughs> Zwiniemy to. No. Stójżeż. No. Yy, także niektóre rzeczy są spoko, natomiast ten meteor bezużyteczny praktycznie. Nie wiem, chyba że ktoś znajdzie dla niego użycie. Dragon zniszczenia podobnie, bo już lepiej używać komety na bliski dystans, bo jest szybsza.
かわしてごらんなさい。さてさて。か わし てごら んなさい。
Nie biorąc pod uwagę to, a to, to jest dużo, dużo szybsze, dwa razy szybsze.
さて さて。
Więc no, Warp, Requiem dla zniszczenia, fajne ataki wręcz. Mogło być trochę, ja wiem, czy mogło być trochę więcej. Ja ogólnie, nie wiem, mi się podoba ta postać. Nie wiem jak wam. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba i, i, i ten. Przede wszystkim lata, patrzcie, majteczki, ale majteczki czarne są, to jest minus, nie wiem. Dlaczego są czarne? Bez sensu, tam nie ma tekstur w ogóle. Co oni myśleli, że nie będzie widać? Przecież widzieli, że będzie widać. Dlaczego mam mieć czarne? Bez sensu. Nie pasują jej do butów, ani do włosów. Jeżeli jakby miała białe, to by jej pasowało. Dobra, koniec <laughs> tego odcinka. Za dużo, było za dużo. Za, rozgadam się za bardzo. Także no. Na dzisiaj już by było tyle, a i co? No i, no i no także ten.
わりにしましょうか。
Jeszcze ultimate na koniec Vados i... A, mi zawibrował mi kontroler. Ojej. <laughs> Na razie. No także, a jeszcze tak, obrażenia. sześć tysięcy sto czterdzieści cztery, ale to już pewnie widzieliście, nie? No, także szału nie ma, ale fajny ultimate w miarę. Na razie, ja już lecę, już się żegnam z wami po raz kolejny, ale jak zwykle. No, na razie. Zrobiłem taką pauzę, bo mi dziś z niewiadomego powodu znowu zaczął kontroler wibrować i, i się zastanawiałem, o co chodzi. Nie wiem. Może wy wiecie. Ja się nie znam. Na razie! Boże, jakie to było wkurzające, prawie jak Krillin, nie? Oj! Nie ma co już tu gadać, także, także ten. Także w następnym filmiku będzie champa. Bóg zniszczenia champa do przeglądu. Także na razie.